Proszę, nagraj Baked Story z kanału BEczKA! Na następnym odcinku zobacz The Baked Story. To może teraz The Baked Story od Beczki? Polecam The Baked Story. The Baked Story obczajcie. Baked Story jest serio śmieszne. Polecam. The Baked Story. Zrób osobny odcinek o The Baked Story. Obejrzyj Baked Story. Dawaj The Baked Story, please. Polecam zrobić jeden film z jednym filmikiem Beczki. The Baked Story. Baked Story, Baked Story, Słyszę to dosłownie wszędzie.
Baked Story.
Sekcja komentarzy jest tego pełna. Zresztą no, tylko patrzcie na to. Jeden, dwa, trzy, cztery. No dosłownie wszędzie. Więc dobrze, dzisiaj wam zrobię odcinek dedykowany. Założę sobie słuchaweczki. Tak o. I obejrzymy to całe słynne Baked Story. Lecimy.
Anon level szesnasty. Bądź przegrywem. Jedyna twoja rozrywka to palenie majeranku raz na jakiś czas. Nie masz dziewczyny. Ogólnie ból egzystencjalny mocno, ale pewnego dnia zaczęło
No ale tutaj spokojnie. Po szesnastym roku życia ból egzystencjonalny nie przechodzi, tylko się wzmacnia. Także don't worry.
się poprawiać. Wyszedłeś na wieś. Spotkałeś znajomego. Nazwijmy go Marian. Marian zagaduje do ciebie i mówi, że ma dobrego skuna. Uśmiech kropka J P G.
<laughs> Wiecie, co mi się z tym kojarzy? To jest moja morda, jak wrzucam film i nie dostanę demonetyzacji w tym momencie. <laughs> Nie? Brak demonetyzacji kropka J P G. Dokładnie tak to wygląda wtedy.
Uśmiech kropka J P G. Wbijacie do niego na chatę, walicie wiadro za wiadrem. Ogólnie dobrze dogadujesz się z Marianem, choć waszym jedynym tematem jest baka. Baka, która doprowadziła do czegoś pięknego. Razem zaczęliście wychodzić z przegrywu. Kręciłeś nawet z jakimiś typiarami, ale poza syfem na wardze do niczego innego to nie doprowadziło. Kilka miesięcy później Marian przywiózł ziółko, które sam wyhodował. To było naprawdę coś zajebistego. Plota o nowym Barabaszu na wsi szybko się rozniosła.
W ogóle mnie strasznie rozwala ta cała nomenklatura. Plota o nowym Barabaszu. Wyobrażacie sobie teraz kogoś, kto nie jest wtajemniczony i nagle słyszy słowo, że plota o nowym Barabaszu szybko się rozchodzi? W tym momencie taka staruszka tego słucha, a ja sobie myśli, że zaraz znowu Jezusa ukrzyżują, mnie. <laughs> To jest takie X D. No ale nie oszukujmy się, tak to działa.
Jakiś czas później zapraszają was na ognisko jakieś typiary. Myślimy sobie, że sobotę to przynajmniej zajebiemy sobie w jakimś fajnym towarzystwie. Źle kurwa myśleliśmy. Na ognisku siedziały same najebane gimbusy. Biły się, darły mordę i tak dalej. Myślimy sobie z Marianem, chuj z nimi, idziemy w las na bata. Podbija do nas mój stary ziomek, nazwijmy go Grek. Zawsze chodzi w takim fikuśnym czarnym kapeluszu, ale o nim kiedy indziej. Grek mówi, że chujnia, tylko jakiś dzbany tu sobie poszedł z nami. Wyszliśmy gdzieś sto metrów dalej, kręcimy. Podbija do nas dupeczka, nazwijmy ją Karyna.
Dlaczego randomową lożkę nazywasz tak, jak powinieneś? Karyna, a randomowego Sebiksa nazywasz Grek. Stary, to, to podchodzi pod rasizm.
Wyszliśmy gdzieś sto metrów dalej, kręcimy, podbija do nas dupeczka, nazwijmy ją Karyna. Karyna mówi, że ona woli z nami zajarać, bo tam jakieś chore rzeczy się dzieją. Za nią widać bójkę jakichś pojebów. Spaliśmy tylko sobie cztery baty. Śmiechawa i w ogóle. Podbijacie do ogniska, tam widok jak po jakiejś bitwie. Leżą na ziemi najebani pierwszoklasiści. Jakaś koleżanka Karyny w miarę ogarnięta. My z Marianem poszliśmy sobie jeszcze zajebać grzybki. Teraz to już w ogóle klepa jak chuj. Idziemy teraz we czterech trochę dalej, siadamy na jakiejś ławce. Dupnęliśmy sobie jeszcze trzy jointy.
Karyna się zaczyna z tobą lizać. Czuj dobrze żaba kropka P N G. Podjeżdża autem mama Karyny. Karyna się pyta, czy nas podwiezie. My na bombie stulecia już nie ogarniamy. Greku w ogóle na rowerku pojechał do domu. Mamka Karyny każe nam wsiadać. W czasie drogi my z Mariankiem kiśniemy jak pojebani. Karyna masuje mego George'a.
Karyna masuje mego George'a. Kurwa, skąd wy bierzecie to słownictwo? Plota niesie, że jest nowy Barabasz. Karyna masuje mojego George'a. Nazywasz kolesia Grek zamiast Seba. <laughs> Co jest z tobą?
Wysadziła nas pod sklepem. Uciekamy z prędkością światła z tego samochodu, bo przyps trochę. Zjaraliśmy się jeszcze bardziej. Marian mówi, że mnie odprowadzi. No to idziemy sobie. Po drodze zauważyliśmy jakieś futro. Patrzymy, a tam owca. Zjaraliśmy owcę. Karmimy ją jakimiś liściami i w ogóle. Idziemy sobie dalej, patrzymy, a tam jakiś kot. Pomyśleliśmy sobie, że trzeba zjarać kota. Marian do niego. Kici, kici, kici. On taki jakiś niepewny, ale podchodzi bliżej. Patrzymy, a to kurwa lis. My kiśniemy, on spierdala. No to idziemy tak sobie dalej. Rozmawiamy.
Mi się w ogóle z tym kojarzy historia Izaka. Jak Izak y, narąbany szedł przez las. <laughs> To był fajny filmik.
I centralnie przede mną na drodze, dziesięć metrów ode mnie stoi dzik. Ja pierdzielę, jak ja się wtedy wystraszyłem. No i słuchajcie, udało mi się go ominąć w końcu po jakichś, nie wiem, piętnastu minutach mijania, no i patrzę na tego dzika, kurwa, a to był śmietnik.
No to idziemy tak sobie dalej. Rozmawiamy o tym, jakie zwierzęta musimy spróbować zjarać. Wymieniamy tak sobie. Niedźwiedź by się śmiesznie zachowywał. Może słoń, a może zebrę. Klepa jak chuj.
<laughs> Zebrę! Jakby zjarali zebo. Tylko że ja jestem pewien, że oni by to kurwa zrobili zbyt dosłownie, usypali taki wielki stos, nie? <laughs> Kurde, jak ci strażnicy Świętego Ognia w Wiedźminie, <laughs> tak by to wyglądało.
Aż to nagle ni skąd ni zowąd podbiega do mnie małpa. Kurwa jebana małpa. Marian, widzisz to co ja? Tak. Małpa w ogóle się nas nie bała. Zabraliśmy ją na chatę do Mariana. Wyobraźcie sobie, jak ciężko przemycić małpę do domu pod wpływem marihuany, grzybków i alkoholu. Małpa zrobiła się jakaś dzika. Napierdalała Marianowi po pokoju jak pojebana. Wymyśliliśmy sobie, że trzeba ją zjarać. Nauczyliśmy jebaną małpę palić z bonga i nazwaliśmy ją George. Jaraliśmy do momentu, gdy zasnąłem.
Znowu George.
Rano się budzę, ale pojebaną fazę wczoraj mieliśmy, stary. Patrzysz w telefon. Z cyrku uciekła małpa. Co kurwa kropka J P G? Idziesz do kibla. Patrzysz, śpi ta małpa. Te Marian, kurwa, to się dzieje naprawdę.
Jezu, ja myślałem, że to będzie jakiś jeden wielki plot twist. W sensie, że ha, zjarali małpę, to rano się obudzą, ma tam jakiś menel czy coś. <laughs> Zajebali małpę. To ja jestem ciekaw, co tam było wcześniej, jak oni tam rzekomo widzieli lisa czy coś, to ja jestem pewien, że tam coś jeszcze będzie.
Myślimy sobie, że trzeba pierwsze zajarać. Marian osiedlowy król jointu zaczyna kręcić babola. Podbija do niego George. Zaczyna bacznie obserwować jego ruchy. Patrzy się na dłonie Mariana jak podniecony. Marian zaczyna lizać bletę. George to już w ogóle skacze nad nim jak jakaś małpa.
Liżę bletę.
Ubija, już chce odpalić. Jeps. George zajebał mu gibonka. I biega z nim jebany po pokoju jak po jakiejś dżungli. Marianek jak się wkurwił, to mu wyjebał. George siedzi grzecznie na kanapie i patrzy na nas. Odpalamy. Marian mi podaje. George zaczyna znowu świrować aligatora. Doszliśmy do wniosku, że George po prostu chce zajarać. Dajemy mu lolusia. George chyba wziął z nas przykład. Bierze trzy buchy i podaje dalej.
Ja pierdzielę, co? Czajcie wytresować małpę, żeby wzięła trzy buchy jointa i podała dalej do klatki obok, na przykład do pelikanów. I pelikany też tam biorą sobie tą nogą, nie? I podają dalej. <laughs> Co to w ogóle jest? Była kiedyś taka bajka, Zootopia, zo... Przecież by było takie całe miasto, nie? Takie całe miasto pełne zwierzątek. I kurde, mi się zdaje, że ciemna strona tego miasta właśnie tak by wyglądała. <laughs> Wszystkie zwierzęta walą jointy.
My się czujemy, jakbyśmy oglądali jakieś jebany Animal Planet. Dopaliliśmy bąbla, a George taki smutny, jakby chciał jeszcze.
<laughs>
Marian stwierdził, że on musi mieć pomocnika do kręcenia i że nauczy kręcić George'a. Skruszył bakę, dał połowę George'owi, dał mu bletę, kartonik i zaczyna kręcić.
Mhm.
Patrzymy się, a George go naśladuje. Te zwinne małpie palce skręciły lepszego gibona od Marianka. Myślimy sobie, że ta małpa to jest przechuj komandos i on musi zostać z nami.
No jak cholera.
Poczuliśmy się jak w filmie E T. Daliśmy mu banany i
W filmie E T. Jezu! Ile tu jest w ogóle nawiązań, ile tu jest tekstów, ja pierdzielę, i to jest świetne! To jest zarobiste, to naprawdę było warto to obejrzeć, już wam mówię, nie? Jestem w czwartej minucie, zostało jeszcze dziesięć, ale naprawdę warto było.
Poczuliśmy się jak w filmie E T. Daliśmy mu banany i piątkę palenia, żeby mu było wesoło, jak będzie sam, i poszliśmy do szkoły. Z Marianem chodzimy do innych szkół, więc musieliśmy się rozdzielić. Idę do tej jebanej szkoły. Po drodze myślę sobie, co się właściwie odjebało. Naszym nowym ziomeczkiem jest jebana małpa Rastaman. W szkole myślę tylko o tym, co George odpierdala, teraz do Marianka.
Rastaman.
Wchodzę i widzę George'a ubranego w krótkie spodenki, jakąś bluzę w listki konopi, łańcuch, słoneczne oksy i czapkę z daszkiem.
Co?
Okazało się, że Marian mu outfit przygotował na mieście zamiast iść do szkoły. Powiedział, że teraz wygląda prawilnie i można z nim wyjść do ludzi. Powiedziałem mu, że chyba go pojebało, ale Marian upartą bestią jest. To stwierdziłem, że i tak i tak coś odpierdoli, to chcę to zobaczyć przynajmniej. Wykminiliśmy, że damy mu jeszcze kołczan prawilności wypełniony baką.
<laughs>
Wychodzimy tak
Ja pierdzielę, co jest? Wzięli małpę Rastamana, która w nerce ma pełno zioła. I teraz niech oni jeszcze pójdą na miasto i niech ta małpa zostanie, kurde, bossem narkotykowym, nie? <laughs> W ogóle. Jakiś narkos? Hatfu! Jakiś Walter White? Hatfu! Małpa Rastaman! <laughs>
na wieś. Wyobraźcie sobie sytuację. Idzie sobie chodnikiem tam dwóch chłopaków i obok nich idzie sobie małpa wersja Snoop Dogga. Wbijamy tak do żabki. Bierzemy trzy piwa, jakąś szamę. Daliśmy kasę George'owi. Podchodzimy do lady. Chcemy kupić, ale kuto sprzedawca pyta nas o dowód. Nie widział wcześniej George'a, bo jest mały i schował się pod ladą. No i George wychodzi na ladę. Kasjer nie wie, co tu się odpierdala. Jebana małpa daje mu kasę, a my się go pytamy, czy spyta się małpę o dowód. Typa ewidentnie zawiesiło. Siedzi w bezruchu i nie ogarnia. George wsadza mu hajs do kieszeni i wychodzimy. Wypiliśmy sobie za żabką te piwa.
Zarobiste!
George też. Jak wypił, to mu się trochę agresor włączył i wyjebał butelką w ścianę jak pojebany. Uspokoił się dopiero, jak zapaliliśmy jointa. Idziemy sobie tak
Uspokoił się dopiero, jak zapaliliśmy jointa. Patusiarska narąbana małpa, która jara jointy za żabką.
Kto w ogóle wymyślił coś takiego? Przecież to jest... To naprawdę, ja jestem pewien, że osoba, która to pisała, akurat musiała być zjarana, bo czegoś takiego po prostu nie da się wymyślić od tak, nie?
Drogą. A tu podjeżdżają bagiety i mówią nam, że się dziwnie zachowujemy, że chcą nas przeszukać. My obsrani, bo chyba dziesiątkę ze sobą mieliśmy. Pierwsze przeszukują mnie, pusto. Potem Mariana, pusto. Podchodzą do George'a i typ dopiero wtedy się skapnął, że to jest małpa. George zaczynał spierdalać z tą baką po drzewach. Pan Bagieta nie ogarnął, co się dzieje i powiedział, żebyśmy sobie poszli. No i tu niby beka, ale ten świr nie wraca. Marian też w ogóle w rozpacz wpadł, bo to nasz przyjaciel. Mówię mu, że go znajdziemy. Wyruszamy do lasu. Błądzimy zjarani po tym jebanym labiryncie i krzyczymy: George! George! Gdzieś po dwóch godzinach wyszliśmy na jakąś polankę. Stwierdziliśmy, że tu odpoczniemy. Mówię biednemu Mariankowi, że George ma na nas chyba wyjebane. Trochę się nam smutno zrobiło. Poszedłem na bok się wysikać. Te Marian, patrz co tu jest. Na polance rosło tyle halucynków, że można by je było traktorem kosić. Zaczynamy z Mariankiem wdupcać
<laughs> Na Polance rosło tyle halucynków. Jakim traktorem w ogóle? Schrzaniliście! Kombajnem! Czajcie, <laughs> macie tyle kurwa grzybków, że przepierdzielacie się kombajnem przez całą polanę. Takie wiecie, taki cały worek grzybków, nie? O, ho!
chyba po czterdzieści zjedliśmy. Te Marian, słyszysz? Na drzewie coś się rusza. Patrzymy, George schodzi z drzewa. My banany na ryju. George nas podbija, my go przytulamy. Łzy z oczu płynęły jak z potoku ze wzruszenia. George ewidentnie zainteresowany, co my tu robimy. Daliśmy mu kilka grzybków. Wszystkim nam włączyła się jakaś melancholijna faza. Leżeliśmy tak sobie razem na tej polance i oglądaliśmy chmury cały dzień. W ogóle peace and love. Ale koniec tego dobrego, trzeba się zbierać. Rano wstaję. Idę wystrać te wszystkie grzybole. Na kiblu odpalam telefon. Marian pisze, żebym wbił do niego jak najszybciej. Zbieram się i idę. Wchodzę do niego. George wbił przez balkon. Marian pokazuje mi worek, w którym trzymaliśmy całą bakę. Została może trójeczka. Lipton. Kminimy, że trzeba posadzić nowe roślinki. Kiełkujemy nasiona. No wszystko fajnie, tylko że zioło nie rośnie w jeden dzień. Myślimy, co będziemy robić przez ten czas. Ja mówię, że może byśmy zabrali George'a na miasto do kina na przykład. W sumie czemu nie, Anon? Wbijamy do kina zobaczyć, co leci. Okazuje się, że w kinie pracuje mój ziomek, nazwijmy go Daniel. Co tam, stary? Ano zajebiście, pracuję sobie. Obok niego siedzi jeszcze dwóch ziomków. Nazwijmy ich Ace Kick i Adam. Pytają się nas, czy palimy jointa. Długo się nie zastanawialiśmy. Jak George tylko usłyszał słowo joint, to zaczął skakać po tym kinie jak pojebany. Pytają się nas, gdzie my taką zajebistą małpę znaleźliśmy. Mówimy im, że to ona nas znalazła. Idziemy na zaplecze. George jak tylko zobaczył sprzęt, to wyrwał wszystko Danielowi i zaczął kręcić. Wszyscy zdziwieni, co tu się odpierdala. George takiego skręta zrobił, że im szczęki opadły.
Ja pierdzielę, jak to wygląda w ogóle. Przecież to jest piękne. <laughs> Skręcił takiego jointa, że im szczęki opadły. Tylko ja jestem kurde ciekaw, jaka będzie puenta tego wszystkiego, bo oni widzą tą małpę tylko wtedy, kiedy są spizgani. I tu, tu mi się coś nie kalkuluje, nie? Coś kurde z tą małpą będzie nie tak i...
Jeszcze nie wiem co, ale coś będzie na pewno.
George dopalił i wyrzucił ściuka. No i sobie idziemy do tego kina. Gadamy jeszcze z nimi o George'u. Coś zaczęło śmierdzieć. Aż tu nagle, ni skąd, ni zowąd wpada on. Pan Andrzejek od sprawdzania biletów. I drze mordę. Jakiś debil rzucił peta do kosza na śmieci! Kurwa, George, ty debilu! W kinie siwo! Nasze ziomki. Panie Andrzejku, proszę nie denerwować. Już posprzątamy. Jak kurwa posprzątacie, jak koszy do podłogi wtopił, wy kurwa imbecyle! Się kurwa przejdę tam do was do szkoły i powiem nauczycielom, co odpierdalacie. Pan Andrzejek jest trochę ślepy. Podchodzi do George'a i się pyta. A ty to kto, bo cię nie kojarzę? George zaczyna machać rękoma, a pan Andrzejek przeprasza, bo nie widział, że George jest niemową. My kiśniemy.
<laughs> Jeszcze go zaczął przepraszać. X D. Nie no, zarobiście. Może to jest cudowne.
Dostaliśmy od Daniela naczosy z Afriko i poszliśmy na film. Gdy wracaliśmy do domu przy skatepark, stwierdziliśmy, że sobie sztukę kupimy. Podbijamy do pobliskiego zielarza. Pokaż mi swoje towary. Ale macie zajebistą małpę. Przegadał z nami. Dowiedział się, że nie jesteśmy z miasta, tylko z odległej wsi. Powiedział nam, żebyśmy z nim gdzieś poszli. My czemu nie? Wbijamy na jakieś bloki. Tam siedzi dres. Pyta się nas, czy nie chcemy latać z ziołem po wsi. Nie zastanawialiśmy się. Spytaliśmy się, czy da radę w kredo, bo jesteśmy spłukani. On nam mówi, że w kredo nigdy nie daje, ale dla małpy może zrobić wyjątek. Daje nam trzydziestkę na początek. Jedziemy w chatę. Następny dzień. Idziemy trochę zarobić. Wpadliśmy na najlepszy pomysł na świecie. Jak dealować, żeby nie wpaść? Naucz dealować małpę. Siedzimy sobie z George'em na ławce. Podbija ziomeczek, daje mi kasę. George daje mu bakę. Pamiętacie, jak mieliśmy problem z wyrywaniem lasek? Jeśli jesteś brzydki, to załatw sobie małpę.
A może to jest pomysł na YouTube'a na przykład? W sensie sobie wziąć taką małpę, wytresować ją sobie, niech ona tutaj siedzi i niech na przykład drze mordę typu subskrybujcie kasztany, albo to nie subuje ten z policji, albo osoby, które nie subują, mają małe pipi, coś takiego. No kurde, to jest plan, to jest plan, to naprawdę jest plan, może wtedy w końcu zaczniecie subować. No hmm, to może zadziałać.
Tyle ile lasek poznaliśmy, to normalny stulej aż tyle przez całe życie chyba nie zobaczy. Następnego dnia stwierdziliśmy, że idziemy na labę. Marianek nazbierał grzybków. Wychodzę z domu i lecę do Marianka. George już ucieszony na mój widok. Marianek mówi, że zrobi nam śniadanie. No i zrobił tosty z grzybolami. Zdupcamy te tosty.
Tosty z grzybolami. Kurwa, tosty. W sensie tak jak na przykład w Holandii chyba są sprzedawane takie ciasteczka tam z dodatkami, nie? To, <laughs> to wziąć grzyby z halucynki i kurwa do tostera wsadzić. Albo na przykład jak macie pizzę, to zamiast pieczarek dać. Ej! Ja podejrzewam, że już jakiś geniusz to zrobił, <laughs> ale jestem ciekaw, jaki był tego skutek. <laughs>
Nie wszystko fajnie, ale zapomnieliśmy przecież zakupów zrobić. No to mówię, że ja się przejdę. Wchodzę do tej żabki, a tam kurwa gorzej trafić nie mogłem. Spotkałem tam moją mamę. Anonek, co ty tu kurwa robisz?
Ja na piździe stulecia. E, no wiesz, mamę. No ty już mi nic nie mów. Wagarować się zachciało? Odwożę cię do szkoły w tej chwili. Ale mamę, nie dyskutuj! Pierwsza lekcja religia. Siedzę na tej religii. Ksiądz ogólnie jest bardzo konserwatywny, ale na dzisiejszych lekcjach szambo wyjebało. Zaczęło się od masturbacji i antykoncepcji. Nie wolno się onanizować, bo to grzech. Mi włączył się filozof. Niby dlaczego? Bo zabijasz wtedy żywe istoty. I co, że niby plemniki to żywe istoty? Tak, mają duszę i w ogóle, ano. Wie ksiądz, że w jednym wytrysku może znajdować się do pięciuset milionów plemników? Ksiądz wkurwiony. Niby kto ci taki głupot naopowiadał? Pani od biolki. No i ta lekcja ciągnęła się tak przez czterdzieści pięć minut. Mówił o tym, że to grzech, jak pójdziemy do kina na Kler.
Jezu, jakbym mojego księdza słyszał. W sensie w technikum właśnie też. To były chyba te czasy, jak wychodził Kler albo jakiś inny taki film tego typu w tym rodzaju, nie? To właśnie też ksiądz tak się upierał, że no pójście na Kler, oj nie, to, to grzech, <laughs> jakieś takie w ogóle chińskie kombinacje. No ale tak, jednak no, no księża to potrafią swoje jakieś tam widzimisię wrzucać, nie? No ale coś takiego grzech? No tak, no jestem pewien, że Jezus tak powiedział, że Jezus powiedział, że kto pójdzie na Kler, ten grzeszy. <laughs> Na sto procent tak było.
Że słuchanie takich satanistycznych zespołów jak A C D C czy Led Zeppelin to grzech. Jak usłyszał o Slayerze czy Behemocie, to już w ogóle cały czerwony był.
<laughs> Ja bym chciał też powiedzieć, że jeżeli ktoś ogląda ten kanał i nie subskrybuje, to też jest grzech. Tylko że to jest grzech ciężki. I to tak ciężki, że jeżeli teraz nie klikniesz przycisku subskrybuj, to ten grzech będzie tak ciężki jak nogi zalane betonem na dnie Wisły. Więc ja bym radził to rozważyć.
Co teraz, ziomki? Poldon, a co ty dziś taki dziwny, Anon? A, nie wyspałem się. Ok, Poldon.
Dzisiaj, Anonki, robimy przemówienie.
Coś tam pierdoli.
No dobra, macie piętnaście minut i macie mnie zaskoczyć.
Ja dostałem weno od tych grzybów, bo zazwyczaj to się odpierdalam całe lekcje. Piszę natchniony. Facetka patrzy się na mnie, jakbym jej ojca zabił harmonijką. Pani, skończyłem!
O, Anon, widzę, że obudził się w tobie poeta.
No kurwa jak?
Zapraszam przed tablicę.
Kurwa, trochę trema, ale chuj, raz kodzi śmierć. <clears throat> Młodzieży! W związku z nagminnymi skargami o przetrzymywaniu nas w szkole do godziny piętnastej oraz zadawaniu setek stron zadań domowych i innym sposobom torturowania nas psychicznie przez nauczycieli nawołuję do strajku. Pouszczenia szkoły w trybie natychmiastowym. Postawmy pierwszy krok przeciw temu zbrodniczemu reżimowi. Walczmy o naszą wolność! Mówiłem to ja, Anon! Peace! Klasa wstała i zaczęła klaskać i watować. Pani wkurwiona z zaciśniętymi zębami
To jest ta morda! To jest morda nauczycielek zawsze, kiedy ja się odzywałem na lekcji. Nieważne jaki temat, nieważne czego dotyczy, ja zadam jedno głupie pytanie i w tym momencie jest taki ryj. <laughs> To wygląda jak taki piec, jak jakbyście chcieli teraz tutaj wziąć taką szufelkę i nasypać węgla, nie? <laughs> To jest dokładnie to.
powiedziała piątka. Miałem tam jeszcze jakieś nudniejsze lekcje, na których siedziałem i kminiłem sobie nad życiem i przyszłości George'a. Po lekcjach odpaliłem Bohemian Rhapsody na słuchawkach i udałem się do Marianka. Bijam do niego. Oni siedzą na kanapie jacyś smutni. Ja się pytam, o co chodzi. Jak mnie zobaczyli, to się tak zaczęli cieszyć, że ja pierdolę. Anon, ty żyjesz! No żyję, czemu kurwa miałoby być inaczej? Gdzie ty byłeś? Spotkałem mamę i odwiozła mnie do szkoły.
Ja pierdolę, ty nie wiesz, jak my się z George'em baliśmy. Siedzieliśmy sobie na tej kanapie i pomyślałem, że długo nie wracasz. No to poszliśmy do tej żabki za tobą, ale ciebie nie było. Zaczęliśmy robić śledztwo. Pytaliśmy się ludzi, czy cię nie widzieli. Oczywiście zajebani jak nigdy. Ludzie nie wiedzieli, o co nam chodzi. W sklepie spotkaliśmy Greka w tym swoim czarnym kapeluszu. Hej przyjacielu, zawołałem za nim. A on do mnie, że jeszcze nigdy nikt nie nazwał go przyjacielem, a potem odwrócił się, odchodząc w stronę drzwi. Skapłem się, że to nie on.
Okej.
Poszliśmy na zewnątrz, a tam zobaczyliśmy tylko, jak tył radiowozu wyjeżdża z parkingu. No to się obstraliśmy, że cię zwinęli. No i żyjemy sobie tak z Mariankiem i George'em, robiąc odpały od czasu do czasu, o których na pewno wkrótce usłyszycie.
To tyle? Nie ma żadnej puenty? Serio? Ale żeście mnie oszukali. Ja myślałem, że tu będzie jakaś super puenta, że coś się stanie, że ta małpa się okaże, nie wiem, papieżem czy coś. A, ale wy jesteście... Ech. Dziękuję, kochani, zawiodłem się na was poprzedni odcinek tutaj. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, cześć.